Muzyczny program Mask Singer podbija serca widzów na całym świecie, co po kilku latach zauważyli producenci stacji TVN i zorganizowali polską edycję hitowego show. Niestety, promowane od kilku tygodni widowisko spotkało się z wyjątkowo chłodnym odbiorem zawiedzionych widzów. Dużo emocji budzi przede wszystkim rzucająca śmiałymi komentarzami Kamińska, która wplątuje w swoje wypowiedzi komentarze na tematy społeczno-polityczne. Z jej ust padły m.in. uwagi nawiązujące do negującego szczepionki Iwana Komarenki czy Jacka Kurskiego i jego życia uczuciowego. W trzecim odcinku widzowie oglądali zmagania m.in. Róży wykonującej utwór Lady Gagi Bad Romance, Prysznica śpiewającego piosenkę Michaela Bublé Sway czy Potwora w hicie Zucchero Baila Morena. To właśnie uczestnik występujący z włoskim przebojem został wytypowany do pożegnania się z programem, a tożsamość skrywającego się pod maską celebryty wprawiła w osłupienie zarówno członków jury, jak i fanów. Spod wielobarwnego kostiumu wyłoniła się bowiem głowa Grzegorza Skawińskiego. Pod postami TVN-u w mediach społecznościowych pojawiło się mnóstwo, tym razem w większości pozytywnych, komentarzy od zaskoczonych i nieco zawiedzionych wynikiem internautów. No, że to będzie Skawa, to w życiu bym nie zgadł. Śpiewał skubany nie swoim głosem. Więc teraz w tych maskach może być dosłownie każdy. Czuję, że zaskoczenia dopiero się zaczynają. Tego bym się nie spodziewała chyba nigdy. Legendarny moment, widać oczy pana Grzegorza. Szacun, nie zgadłabym w ogóle. Idealne zamaskowanie osoby, nie spodziewałam się, opadła mi szczęka, był super. Nie powinien jeszcze odpaść. Zdaje się, że dzięki najnowszemu epizodowi i szokującemu zakończeniu program zyskał sympatię widzów, którzy z początku niechętnie zasiadali przed telewizorami. Nie sądziłem, że to napiszę, mam nadzieję, że będzie drugi sezon. Ogłosił jeden z internautów.